Może w tym oknie, a może w tamtym znajdziemy kogoś, kto ma fanty. Chodźmy więc i sprawdźmy tam. Jestem ksiądz zwany Ham. Hej, czy jest tam kto? Przynajmniej jakieś jedno malutkie dziecko.
Tak, ratunku! Proszę nas stąd wyciągnąć!
Kto was tam zamknął, powiedzcie mi, dzieci kochane. Słyszę...
Platforma Obywatelska!
To siedźcie sobie tam do reszty życia! Zdychajcie, zdychajcie! Aha! I hate you, I hate you.
Tak, słucham?
Z dobrym słowem przychodzę od księdza.
O, dziękuję bardzo.
Proszę.
O co chodzi?
Chodzi o to, że przychodzę od księdza Rydzyka, co pojawia się i znika.
A dziękuję, do widzenia.
To... Witam, tutaj wasz ukochany duszpasterz. Słucham? Nie do ust, duszpasterz. Ksiądz Bartłomiej Hemot. To ja. Coś... Od ojca, o. O. Dzień dobry paniom.
Dzień dobry.
Niech będzie pochwalony.
Wielkie.
Szczęść Boże.
No i co słychać? I co? Pytanie.
Mogę?
No proszę.
To... Niech będzie pochwalony ksiądz Bartłomiej Hemot.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, mogę wyłączyć na chwilę? Pach. Na dwieście jedenaście jest kanał porno. Bo my przychodzimy od ojca Tadeusza.
Aha, no to z naszej parafii.
Tadeusza, co szybką skórą rusza.
Tak, proszę bardzo.
I nie wiem, czy drogie panie wiedzą, że ojciec zbiera na źródło geotermalne. Zabrakło mu na park rozrywki i dom uciech. No i teraz my zbieramy uciech takich dla księży. Ojciec Rydzyk swoją nieprzeniknioną mądrością wpadł na to, żeby sprzedawać relikwie. Wiecie panie, co to są relikwie?
Proszę, ja w ogóle nie jestem tutaj tym w ogóle zainteresowana, bo ja jestem tu chwilowo.
Rozumiem. Nie ma problemu.
To jest właścicielka domu.
Każdy z nas jest tu chwilowo, niedługo wszyscy pójdziemy do nieba.
Także ja jestem tutaj w ogóle nie, nie, nie mam żadnej tego.
Proszę księdza, ja wszystkie te sprawy, jeżeli coś chcę się dowiedzieć, to ja przyjdę do kościoła i wszystko się dowiem, wszystko porozmawiam, jak, a tak to ja nie.
A, jest coś. <laughs> Dla wnuczka było w Niemczech. <laughs> Czy widzi mi ktoś przez Judasza? Dzień dobry.
Słucham.
Słyszałem u pana telewizor. Mam nadzieję, że pan ogląda telewizję Trwam.
A, a po co?
Po co telewizję Trwam oglądać?
No.
Żeby się dowiedzieć, co się dzieje na świecie. A ja przyszedłem tutaj, żeby panu powiedzieć, że źle się dzieje u ojca Rydzyka, bo brakuje mu pieniędzy na dobudowanie reszty aglomeracji do swoich wód termalnych.
Przepraszam księdza, no ale chyba ksiądz pomylił adresy.
Nie, nie, nie. Chodzi o to, że my... Już, już pan...
Jak księdzu jest nie wstyd przychodzić do emeryta i takie rzeczy opowiadać? Wody termalne, proszę pana, no.
A zjeżdżalnie?
Proszę księdza, proszę księdza, spokoju.
A lubi... A jak był pan młodym chłopcem, lubił pan zjeżdżać na zjeżdżalni róże, kręcić się dookoła, chlas w ciepłą wodę.
Proszę, proszę, proszę księdza, proszę księdza, naprawdę trochę pokory, przepraszam.
Nie chciałby pan, żeby... Kory.
Ksiądz Rydzyk już się zbliża.
Halo?
Yy, niech będzie pochwalony, to ja przychodzę z dobrym słowem. Ksiądz Behemot. Czy wpuści mnie pani w związku z tym, co chce pani powiedzieć?
A co ksiądz chce mi powiedzieć?
Że ksiądz Rydzyk pani potrzebuje i wielu innych takich jak pani.
Ja nie byłam umówiona z księdzem, więc nie mogę wpuścić.
Ale z księdzem Rydzykiem wiadomo, że nie była pani umówiona.
Z, z, z panem, z panem obecnie rozmawiającym księdzem też nie byłam umówiona.
A z księdzem Rydzykiem... No tak, z księdzem Rydzykiem pani nie była umówiona, bo on ma już dziewczynę, no to normalna sprawa. Ale ja przychodzę w jego imieniu, bo on jest w potrzebie, pomóżmy księdzu.
Proszę pana, proszę mi tutaj nie, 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 nie zawracać głowy.
A. Niczego? Dzień dobry, ksiądz Behemot się kłania. Co jak szatą zarzuci, to wszystko zasłania.
Zabawne.
Słucham, za darmo? Za darmo jest?
Zabawne.
Nie, no żartuję, no jestem wesołym księdzem, dlatego, bo przychodzi taki cienias ksiądz, który mówi, e, niech będzie pochwalony, a ja przychodzę, jestem wesoły po prostu, tak tego. To co, możemy porozmawiać?
No przepraszam, chyba jednak nie.
Dlaczego? Ale to...
E, Zajęty jestem w tej chwili, ciasto robię, więc naprawdę nie mam czasu.
Miętosi, miętosi pan ciasto, chętnie pomiętoszę razem, znam się na miętoszeniu i...
Dziękuję, do widzenia.
Kurwa. Dzień dobry. Ja z, z dobrym słowem przychodzę od taty. No, od, od ojca, od ojca Rydzyka. Jak pani tu się, jak pani się rozpędzi i rąbnie głową w to miejsce, to pęknie, a ja wtedy z tamtej strony złapię. Za klamkę i otworzę. Możemy tak zrobić? Ja przychodzę od tatusia, od ojca Rydzyka.
Bo ja słabo słyszę, proszę księdza. Ja...
A, nie, ja mówię, ja mówię, że przychodzę od, od, ja mówię, że przychodzę od taty Rydzyka, od tatusia Rydzyka, yy, od ojca Rydzyka chciałem powiedzieć.
Zbieram, proszę pani, na wodę geotermalną, bo ojciec wykopał wielki dół, w którym zebrała się ta woda, ale niestety nie można jej wpompować do kranów i nie można jej wpompować także do akwaparku, w którym będą się kąp... Czy pani mnie teraz słyszy dobrze?
Ale to po siódmy, tak?
Czy nie słyszy mnie pan? To po co ja się drę? Wszystkie dzieci nasze są. Chcemy mu zafundować w ogóle zjeżdżalnię taką fajną, bo brakuje mu siedemnastu baniek na tą zjeżdżalnię tylko. Bo tam on chciał wieczorami sprowadzać sobie młodych wikarych i y, siostry zakonne i robić bachanalia w ciepłej wodzie, zjeżdżać w dół y, i kąp głową w dół, zjeżdżać na golasa i tak dalej. No i brakuje mu do tego parunastu baniek, a my zbieramy y, pieniądze na to. I ja mam, proszę siostry, proszę, proszę siostry, proszę pani, mam...
Ale, ale proszę nie pokazywać mi, bo mnie to nie interesuje.
Ale tam nie ma żadnych pornosów, takie, to są zupełnie inne rzeczy. <laughs> Fajnie się bawić w ten sposób. Tfu, pedały.
Mów jak na spowiedzi. Kto jest twoim tatą? Who's your daddy?
Ojciec!
Jaki ojciec? No.
O, tylko testowałem. Szczęść Boże! Po ile dziecko?
Proszę?
Po ile dziecko?
Po ile dziecko nie sprzedajemy.
Szkoda, takie ładne. Dziękuję.
Dziękuję.
Króciutką ankietę. Szczęść Boże, ksiądz Behemot, ja od księdza Tadeusza z parafii, możemy? Dziękuję bardzo.
No księdza poznaję.
No to miło.
Ale z kościoła.
Ja się w kościele prawie wychowałem. I znam.
To tak jak ja, bo na przykład mnie księża trzymali w
Przestań.
No, i
piwnicy pod y, zakrystią.
ja pamiętam, jak mój wujek ksiądz Mielnik wysprzedał pół, cały majątek.
Pana też trzymali?
Przestań. Przestań, no co.
No tak, no ja mówię prawdę.
Oj, przestań tam sześćdziesiąt lat temu to on z tego czy
No pewnie tak było.
Ojej, no nieważne.
siedemdziesiąt to.
No i znaczy...
Co mamy, to dajemy. O, taka jest prawda.
Bo jeżeli nie macie Państwo pieniędzy, to możemy jakieś wartościowe przedmioty wziąć.
No, tym bardziej.
Poza tym chcę rozbudować, nie wiem czy Państwo wiecie, ma taki zamysł elektrownię atomową. Uzbierał już sześć kilo plutonu i półtora radu.
Aha, uranu tam ileś tak, tak.
Nie wiem co on z tym... Uranu, tak, przepraszam. W każdym razie wpadł genialny nasz ksiądz, ojciec, nasz ojciec dyrektor, wpadł na genialny pomysł, żeby zarabiać na geotermalne źródła i elektrownię atomową, sprzedając Relikwie. I oto one, święte relikwie. Natasz, natasz, nasza, natasz. Refucyl, re, refucyl, dobra, już jest ok. Teraz tak. Y, to jest relikwia Święte Ziobro naszego, naszego mistrza.
Ksiądz przestanie mi jakieś mięso pokazywać.
No to...
Przestań.
No co to, no to przecież to ja już widzę, że ksiądz przynosi mięso do domu.
No to...
Lucek, przestań.
No co przestań, no to nie widzi, że coś jest nie tak.
O Boże, kochany, no.
Lucek to jest skrót od Lucyfer przecież.
No, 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 no.
Na Rydzyka nie damy złotówki, no, powiem
A na
Ale
otwarcie.
Smardzika?
zaraz dzwonię do naszego księdza. Gdzie jest ten?
Gdzie jest?
Lucek, przestań!
Dobrze, fajnie.
No co przestań? No co nie widzisz, no to mięso ksiądz przynosi.
Wszyscy...
Widziałeś, żeby ci kiedyś mięso ksiądz przynosił do domu?
A widzieliście Państwo, żeby na przykład ksiądz przyniósł miecz świetlny? A czy słyszy pan głosy w nocy może? Bo już...
Tak. Jak żona chrapie.
Jak żona chrapie. A widzi. Szczęść Boże! Bartłomiej Hemot. Ale się zziałem po tych schodach do pani.
No strasznie.
O, można?
Proszę.
Dziękuję bardzo. To jest wikary Stasio. Stasiu, przywitaj się ładnie z panią. Zapalę świat. Zapalę.
Witam, witam.
On, te biedak, te wody geotermalne sobie tam kombinuje. Zrobił już tyle tego i mu zabrakło. Proszę pani, na tak, na zjeżdżalnię, na jacuzzi. A oni tam się zmówili wszyscy yy, w tym Toruniu, w tym Toruniu, żeby sobie tam poużywać, pozjeżdżać na zjeżdżalniach trochę, żeby <clears throat> do spa pochodzić.
Proszę, niech ksiądz siada. A to dla e, przedszkolaków?
A, i by...
Dla, dla...
Nie, nie, dla zakonnic i zakon, zakonników tam, o, tam w, w tym, w Toruniu.
Aha.
Oni chcą się razem kąpać w tej ciepłej wodzie, tym termalnym błotem się nago obrzucać, żeby należy im się przecież, prawda?
Mm.
Prawda, że tak, no. No tak.
Oczywiście.
I zabrakło no, czterdziestu siedmiu milionów y, y, euro.
Mm, mm, dużo.
No. Biedny koniec z końcem y, wiąże, przestał Maybachem nawet jeździć, na rowerze popyla po całym Toruniu.
Mm.
No. Ale, ale Hummera jeszcze ma, nie sprzedał. Nasz wspaniały ojciec ma taką wizję, ponieważ jego jest mózg i neurony wielce nieprzewidywalne i geniusz jego ogarnia całą ludzkość i, i kosmos, a także uniwers, więc on pomyślał sobie, że będziemy sprzedawać relikwie i w tenże oto sposób zarabiać na te jego czterdzieści osiem baniek w euro. Przepraszam, co mówisz coś?
Nie, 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 nie. Ja to...
Proszę, jak pan siada.
Ale, aha, nie, przepraszam, nie, tak słucham, bo myślałem, że słyszę głosy.
Nie.
Najpierw ustalmy, nie czci pani Beliala na pewno.
Kogo by?
Beliala nie czci pani.
Nie.
A, a Azazela też nie czci pani.
A ja nie wiem, kto to jest nawet.
A, Mef, a Mefist, Mefistofeles też do pani nic nie ma?
Beliala.
Nie szepcze pani do ucha, podczas gdy jest pani odprężona i nie myśli o niczym innym?
Diabeł?
Albo jakiś wrój, nie daj Boże? Znaczy pani.
Szepta, szeptać to może i szepczę kiedy, ale...
Jak pani jest w rui?
Ale tego, ale to jestem chrześcijanką i wierzę w Boga i w ogóle.
No i dobrze, a złych rzeczy pani nie robi. No, zabiła pani kogoś na przykład? Nie.
Ojejku, no ksiądz mówi.
Oj, to dobrze.
Co to jest?
A, ostrożnie.
Bardzo delikatnie.
To jest ziemia, po której stąpał sam ojciec dyrektor.
Aha.
A także Michael Jordan. Niektórzy robią z, z tego herbatki. Podobna. A ma pani szklankę wody? Z ciepłą wodą można poprosić?
Mam. Zaraz się ugrzeję.
Może być zimna, nie ma problemu, albo kranowa ciepła. Tak a propos wody, widzi pani? Ma, mówi, mówi pani, niech się najpierw podgrzeje, a tu chodzi o to, żeby była zawsze ciepła. I ojciec o to dba. Hu, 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 ha, ha, ha. Mam relikwii sześć, sprzedam ich część. Już jedną sprzedałem, chociaż dwie już miałem. Sześć, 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 relikwii sześć.
Pełno?
Słucham?
Pełną szklankę?
Nie, no, o, to uwaga. Wsypuję ziemię, po której stąpał ojciec Tadeusz. Czy aż tak panią to boli, że ojciec dyrektor chce dzisiaj uczciwie zarobić?
<laughs> Nie, nie.
Nie, nie.
No nic aż nie tak bardzo nie boli.
Tak, to dobrze. No i uwaga! Ziemię, którą tu wsypałem, była ziemia, po której stąpał ojciec dyrektor. Proszę bardzo, na tylko pięćset złotych. Trzymać można, no na przykład tutaj. Rano coś panią boli, łyczek. Nawet nieźle smakuje. To...
Dolać do pełna? Nie?
O, nie, nie, dziękuję. Oprócz tego jest lepsza tylko urynoterapia. Święte yy, ziobro ministranta. O, tak, proszę. To mogę pani zostawić jako próbkę.
A do czego mi to? Do, do zjedzenia?
Nie, no może... Znaczy nie, można na przykład tak. Jak to relikwie bywają. Proszę bardzo. Boli mnie kostka u nogi, bo zwichnęła. Nacieram, nacieram. Jestem łysy. Nacieram, nacieram. Przyklepuję. Można teraz zrobić coś takiego, że ja tu jeszcze mam rajstopy kępy. Zakładam to na głowę. Proszę bardzo. Idę, idę w, w tym spać. I proszę mi uwierzyć, że rano jak się obudzę, będę miał włosy jak Bob Marley.
<laughs> Wątpię.
Szczerze mówiąc, ja też, ale tak ojciec mówi, że tak będzie. Czy słucha pani death metalu tak przy okazji?
Desmond.
Death metalu. Ja pani mogę na przykład, jest taka piosenka, szła dzieweczka do laseczka, do zielonego i tak dalej, a death metal będzie inaczej.
No to co to?
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, na podkłady ślewieczka, zaszanego, szata, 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 szata.
Nie słyszałam nic takiego.
No. To dobrze, bo my nienawidzimy takich rzeczy. Też gluty Zyty Gilowskiej.
Co to jest? Nie, nie.
Zobacz, przecież to nie jest takie złe. A.
Nie chcę, nie chcę.
E... Nie, przepraszam, są bile, nachapałem trochę. Proszę pani, jak ma pani hemoroidy, odbyt trzeba nacierać dwa razy dziennie przez sześć lat. Proszę, zostawiam tutaj pani.
Ja sześć lat nie pożyję.
No gdzie? Jak będzie pani to wszystko stosować, to pożyje. To ja teraz panią zostawię z tymi próbkami. Jak pani nie zapłaci, to pani nie pożyje.
Nie wiem, nie wierzę po prostu w to jakoś.
No widzi pani, a, ale, ale, ale nie wierzy pani ojcu dyrektorowi. Ten zbawiony będzie, kto uwierzył, a wątpił. Pierwszym będzie ten, kto ostatnim był, a ostatni ten, kto pierwszym. Ten, kto w środku, będzie siódmym, a ten, kto siódmy, będzie szóstym, albo prawym, albo lewym, albo ten, co siedział zaraz koło kierowcy. To jest trzecia księga listu do Tadeusza. No, no, czy to jest prawdziwa Mona Lisa?
Nie, ten.
Oj, chyba prawdziwa.
Nie, to jest reprodukcja.
Dobrze, to my to weźmiemy zamiast pieniędzy, bo ojciec już ma bitwę pod Grunwaldem, ma jeszcze damę z łechtaczką, z, z łasiczką, także my weźmiemy... No, dobra, możemy. To ja zostawię panią ca całą walizkę. Aha, tu jest jeszcze dużo różnych rzeczy, niespodzianek od ojca. Hmm. Takich jak garnki Ceptera, jak pani tylko przyjdzie na pokaz.
Nie chciałabym się pozbywać tego.
Tylko... Nie? No dobrze, no w takim razie to yy, może pani za...
I nie chcę tego.
No pani nie chciałaby się pozbywać te, tego, to tak jak ja kiedyś nie chciałem się pozbywać jądera, musiałem.
Mm.
No bo musiałem śpiewać w chórze, proszę pani. I niech Natasz będzie z tam panią. A, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Przepraszam bardzo. Przepraszam. To tak na wszelki wypadek. Ojciec kazał, nie wiem o co chodzi, ale... To jest kruc, krucafiks świetlny, proszę pani. Mieliśmy też kruca bombę, ale wybuchła. Dobra? Dziękuję bardzo. To... A jednak odezwało się samo.
Ale jaki datek y, mam dać?
Proszę pani, pani powie... A ile pani ma przy sobie? O, dziękuję. A tam coś jeszcze jest w portfeliku? Może jakieś... O, słabiutko coś tam tego.
No słabiutko.
Pierwszy... A zegarek to jest Rolex? Przepraszam.
Nie, swoje za dwadzieścia pięć złotych.
A, to nie. Dobrze. No dziękuję bardzo, to Bóg zapłać, do widzenia. No niestety ojciec będzie musiał z własnych dołożyć. Wracam na parafię.
Another dick is coming. Another dick to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.
Ha, ha, ha! Uśmialiśmy się jak norki w otworki, bo to był naprawdę krajzolski, śmiechowy odcineczek. A teraz kurwa serio. Jeżeli kiedykolwiek zdarzy się wam taka sytuacja, albo jeżeli zdarzy się jakimś starszym osobom z waszego otoczenia, czyli dziadkom, rodzicom, to przestrzeżcie ich, że nie należy nikogo wpuszczać do domu. Żadnego kurwa księdza, żadnego policjanta, nikogo, kto się nie wylegitymuje. Co należy wówczas zrobić, jak przyjdzie taki ksiądz? Zademonstruję.
Szczęść Boże!
Wypierdalaj! Dziękuję za uwagę.